Buonasera amici sportivi, cztery do jednego Juventus, Udinese cztery jeden, Amici Sportivi FuoriGioco. Jest ze mną Marcin Nowomiejski
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu, jak to się mówi.
i Arkadio Arek Maczuga.
Witam wszystkich.
No takiego wyniku to się chyba nikt nie spodziewał. No ja obstawiałem, że zostanie jeden zero, Arek z Piotrkiem mówi dwa do jednego, cztery jeden. cztery jeden i Arek to chyba dla ciebie idealny wynik, kupon ci wszedł, tak?
Tak, wszedł, chociaż nie wierzyłem w to, no bo ludzie, no, najpierw V A R, później jedna poprzeczka, później druga poprzeczka, no ale w końcu Udinese strzeliło, strzeliło, kiedy już straciłem nadzieję, tak jak być może niektórzy stracili nadzieję na bramkę Paulo Dybali, a Argentyńczyk w samej końcówce trafił, co, co bardzo cieszy, bo, bo dwie rzeczy, które chciałem w tym meczu, w zasadzie trzy, trzy rzeczy, to jest tak, pierwsze, żeby obie strzeliły z wiadomych względów kuponu, e, druga to zwycięstwo Juventusu, a trzecia bramka Dybali. Wszystko to się spełniło, także jestem bardzo ukontentowany z tego, co
No. Probościnio na przykład pisze, że Dybala zagrał tragicznie, tak? Tutaj się pojawiają też w, w innych komentarzach takie, takie słowa, że, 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 że Paulo zagrał słabo. No nie wiem, co, co, co tutaj sądzić o tym, no mimo wszystko bramka jest z prawej nogi.
ludzie, wiesz, wiesz, słuchaj, ludzie mówią nawet, że w tamtym sezonie Paulo grał w kratkę, że grał słabo i tak dalej, a M V P ligi został, także e, owszem, no nie grał takiego meczu, nie wiem, nie był jakby tutaj pierwszą postacią ofensywy Juventusu, ale wiele pozytywnych aspektów e, dzisiaj w jego grze widziałem, także nie będę go krytykował. Niech spoko-, niech, niech spokojnie, niech spokojnie wraca do formy.
Zrobił co miał, zrobił co miał, strzelił bramkę.
E, myślę, że nie jest to zawodnik o największym, najlepszym mentalu, także taka, taki szum, taka dyskusja mm, pewnie byłaby, gdyby tej bramki nie strzelił, a dzisiaj jednak mecz z golem, trochę pozytywów widzieliśmy, więc y, tyle może o Dybali.
Mhm.
Marcin, a ja jestem ciekawy...
Ja, ja, ja jeszcze chciałbym, ja jeszcze o Dybali chciałbym, jeśli mogę, bo e, też przy, przy, przyglądałem się, oczywiście bardzo fajnie, że strzelił bramkę, choć tu już siedzieliśmy na pozycjach i e, to była taka wisienka na torcie, powiedziałbym, e, ale ogólnie trzeba przyznać, że Dybala był niewidoczny, ale tak sobie zastanowiłem się, czemu mówimy, że Dybala jest niewidoczny, no bo był niewidoczny.
No mów.
E, Bo wydaje mi się, że to też jest uzależnione od roli, którą nominalnie pełni. On dzisiaj znowu grał, miałem wrażenie, trochę cofnięty, nawet momentami bardzo cofnięty.
Mhm, mhm.
Ktoś powiedział, ktoś wspomniał, że, że powinien grać na pozycji Ramseya. Właśnie czasami mam wrażenie, że on cofał się po raz kolejny do drugiej linii. Pirlo podobno mu każe grać z przodu, on się cofa i myślę, że to też, nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale trochę podsyca tę polemikę. No bo dziesięć baniek net to słyszeliśmy, bo, bo od Dybali oczekujemy bramek i jak dłużej nie strzela, no to jest problem.
Mhm.
I chodzi o to, czy jeżeli by pełnił rolę, abstrahując od realiów, pomocnika, gościa, który gra na pozycji Ramseya, od którego niekoniecznie wymagamy bramek, to być może ocenialibyśmy zupełnie go inaczej, bo pracu- słyszałem, Arek, co mówiłeś w, w przerwie, bo tam wypracował rzut wolny, bo tutaj szarpał, bo tu biegał. No dzisiaj mu obrona elegancką dziurę zostawiła, więc nie wykorzystać tę sytuacji, to, to byłby pewnie du- duży grzech.
Tak, z tym, że, z tym, że Marcin, pamiętaj, wtedy nie można byłoby właśnie wymagać e, stricte liczb, co po prostu faktycznie robienia przewagi gdzieś tam w tych strefach właśnie, nie wiem, trzydzieści czterdzieści metrów od bramki i, i to Dybala warunki do tego ma, prawda?
Mhm. Właśnie. I, i te... Tak, tak, tak. A, a przyzwyczaił nas, mam wrażenie, do tego, że zdobywa bramki. I wiesz, to M V P nie wziął się znikąd. Czasami było tak, że zaczynał sezon, znaczy czasami było raz tak było, że, że, że po kilku kolejkach tam już miał całkiem sporo bramek na koncie.
Tak.
Tymczasem, wiecie, wygląda to inaczej. No oczywiście cały czas są te dyskusje, które Capello też pod, podsycił, że, że COVID jeszcze mu się odbija. No trudno powiedzieć, może i tak, może i nie.
No ale COVID mu się jeszcze odbija, ale no moment, przecież w, w zeszłym sezonie też już wrócił po covidzie i co zrobił, tak? Więc właśnie to M V P przecież mu wyszło, więc
Dokładnie. Ja, ja,
Tak, tak.
tutaj bym się nie zgodził z Capello.
ja nie wiem, o co chodzi z tym kowidem w ogóle. Nie, nie wiem, o co chodzi z tym covidem.
Nie, tam były, wiesz co, nie, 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 zgadzam się.
Wszyscy o covidzie, a wiesz, no.
Ja, ja w ogóle nie lubię polemizować o covidzie. Tam Capello mówił w wywiadzie dla e, Gazety dello Sport, że no, e, e, jak, jak ta pływaczka się nazywa?
Mhm.
Pellegrini włoska? Czy, nie pamiętam już, przepraszam, e, ale tak, plus e, ktoś też nie pamiętam, <laughs> drugi e, tenisista prze, przebył COVID.
Tak, Federica Pellegrini.
W każdym razie, że oboje mówili, e, a nadal? Nadal? Dobrze mówię?
Ale nie, Włoch, tak?
Nie, chyba niekoniecznie Włoch. W każdym razie, mniejsza z tym, ale że, że oboje mówili, jakie spustoszenie się to w organizmie, kiedy jest objawowe i tak dalej, no i Dybala miał objawy i że to może
A, nie Włoch. Okej, dobra.
Mhm, mhm.
nawracać i tak dalej. Ja z tym nie chcę osobiście polemizować, ale...
No, no tak, Marcin, ale wiesz o tym, że, że Filip i ja w tym momencie mówimy o tym, że on wrócił i grał dobrze po tym covidzie, więc Więc to jest takie dziwne,
No,
Tak, tak. No, no chyba, że...
że myślę, że te kolejne kontuzje i kolejne problemy, bo on jednak miał inne jeszcze problemy później zdrowotne, to wszystko wpłynęło bardziej na, na jego formę.
Ja bym tego tak nie... Tak, tak, dokładnie.
No, sporo...
Mi się wydaje, że mimo wszystko i tak mental tutaj ma dużo znaczenia, bo wiemy i to już nieraz omawialiśmy, że Dybala ma problem z mentalnością i, i to może być problemem tutaj, to zawirowania z tym kontraktem będzie, kontrakt, nie ma kontraktu, dziesięć milionów chce, nie chce i tak dalej.
Aha.
To myślę też ma dużo do czynienia.
Mhm.
Niestety no taki jest Argentyńczyk, tak?
No i sporo, sporo e, widzę komentarzy, że e, co, cofał się, bo nie ma drugiej linii. No.
No, trudno się z tym nie zgodzić.
No tak, tak, tak. I robił to samo to samo.
Natomiast a jeszcze tak kończąc jakby wątek Dybali. Dybala za Sarriego czy Dybala za Pirlo? W sensie, czy to jest ten sam zawodnik, czy...
<laughs> Myślałem, że czy za stanowisko Sarriego, czy, czy za Pirlo.
Ale, ale ja, jak, jak ci ten sam zawodnik?
Ko-
No nie jest ten sam zawodnik. Znaczy ma na, na, imię, nazywa się Paulo Dybala, ale no gra inaczej, prawda? No widać, że, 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 to nie, że to nie jest ten gracz, prawda? Tam więcej dużo mu wychodziło. Hmm, póki co nie oglądamy Dybali takiego, jakiego widzieliśmy za Sarriego.
Proboszczynie pisze, że jeśli COVID ma taki skutek, to Rugani <laughs> złapał trzy lata temu.
Ale mówisz, no.
Ale słuchajcie, pytanie, pytanie za siedemdziesiąt baniek.
No, coś tu jest.
Wpływa w styczniu oferta za Dybalę. Co, co, co powinien zrobić zarząd Juve? Kiedyś, kiedyś dyskutowaliśmy.
To już na którymś live'ie, wiesz co, o tym dyskutowaliśmy, bo to tylko nie wiem, jaka tam kwota była.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Ja bym Dybali nie sprzedawał po prostu. I Marcin, pamiętam, że ty też tak,
Ja też bym na razie nie sprzedawał.
Nie.
Tak, tak, ja też bym nie sprzedawał.
że ty też tak powiedziałeś.
No.
Nie sprzedawać Dybali, tym bardziej, że nie wiadomo też, co będzie z Ronaldo. Niby się słyszało, że ma przedłużyć też kontrakt, tak, z Juventusem o kolejny rok, ale zobaczymy.
Rok, tak.
No, ten skład Juventusu, jeżeli chodzi o napastników, jest, bym powiedział, dość kruchy, bo nie wiadomo, co dalej z nim będzie, o, w ten sposób, tak, bo no pewnie Moratę spodziewał się, że Juventus wykupi, tak, ale Ronaldo, no właśnie, przedłuży kontrakt, czy nie, czy odejdzie gdzieś dalej, no co praktycznie co okienko transferowe się mówi, że Ronaldo będzie odchodził, bo gdzieś tam ktoś w mediach jakąś plotkę puścił.
Mhm. Mhm.
No i jest Dybala, który ma dostać kontrakt, chce dziesięć milionów, to się przedłuża, nie sprzedawał mimo wszystko.
Dobra, Dybala coś tam grał, ale nie grał na tyle, żeby o nim mówić więcej niż osiem minut, a już tyle rozmawiamy, więc chyba...
O, o, słusznie, słusznie, pan z Krakowa słusznie mówi, dobrze.
Dokładnie. Ja...
Więc coś innego może, nie?
Ja bym chciał się zapytać przede wszystkim, Marcin, twoje zdanie na temat Ramseya, w sumie dwóch różnych Ramseyów.
A, wiedziałem. Piotrek zszedł z anteny po tym, co mówił po Ramseyu. Dwóch różnych Ramseyów. No właśnie, trochę jednak szkoda mi tej bramki nieuznanej, no bo szarpał, szarpał i w końcu nam wyszarpał. Zresztą trzeba mu oddać, że...
W tej akcji, jeszcze przerwę ci tu, taką dygresję, w tej akcji dużą rolę odegrał Dybala.
Um, tak?
Tam, gdzie nie uznali
O, na to nie zwróciłem uwagi, szczerze
Ten, mieli, ten niewidoczny
bramki Ramseyowi.
mówiąc.
Dybala.
W porządku. Ramsey w pierwszej połowie mógł być, chociaż ja nie jestem taki skrajny w ocenie jak Piotrek Ramseya, no to wiecie, ale staram się przyglądać, on tam dużo wiatru starał się robić, nie zawsze wychodziło, czasem niełatwe piłki dostawał i ta pierwsza sytuacja schrzanioną, no jednak bym nie, jakoś go nie, mega nie obwiniał. W drugiej połowie mam wrażenie, że lepiej, Ta bramka, gdyby nie, nie ręka, to by w jakiś sposób to ukoronowała, ale ja zwróciłem uwagę, że po raz kolejny się wkurza, jak jest zmieniany. W meczu z, kiedy tam Cuadrado zszedł z, z Fiorentino, no to wiadomo, wcześniej tam kop, kopnął butelkę.
Wkurza się, bo za chwilę będzie miał kontuzję, no to dobrze wie. Gracza, tak.
<laughs> Możliwe. Choć jutro podobno o Chiellini mamy przeczytać, że, że doznał kontuzji. Nie, no, od, odczekuję to absolutnie.
Tak. Lepiej nie mów takich rzeczy.
E, natomiast natomiast e, dzisiaj w drugiej połowie lepszy. Zastanawiam się, czy jak on schodzi, tak nawiązując do tego, co chcę powiedzieć, to się złości na siebie, czy na Pirlo? Czy on ma poczucie, że na przykład dobrze mu idzie? No bo pamiętacie tę dyskusję, że siedem baniek, pytanie, czy e, warto czekać na Ramseya, jak ma przebłysk, bo zazwyczaj do przebłysku potrzeba mu drużyny, czyli jak drużyna gra źle, to i Ramsey zazwyczaj gra kiepsko.
Mhm.
Jak drużyna gra nieźle, to Ramsey potrafi zabłyszczeć i wtedy jest przydatny. I dzisiaj w drugiej połowie był przydatny w mojej opinii. Pytanie, czy to jest znowu ta, ta dyskusja, czy, czy Ramsey, i to myślę bardziej poważna nawet dyskusja, czy Ramsey e, powinien być trzymany w klubie za, za siedem baniek rocznie? No, mam wątpliwości.
No właśnie, to jest, to jest to, jest to, no.
Nie, nie, absolutnie nie, ale yy, gdzie siedem milionów taki gracz, on tylko dostał taki kontrakt, wiadomo, dlatego, że przyszedł za darmo.
Mhm.
Żaden inny klub nie dałby mu takich pieniędzy.
No, całkiem możliwe.
Walijczyk w Juventusie, no ciężko go ocenić. Ja gdzieś tutaj też na naszym czacie tak trochę mm, śmiesznie powiedziałem, że, że to jego kariera w Juventusie obecnie wygląda jak Iana Rusha, tak? Wiadomo, gwiazda, gwiazda Liverpoolu przez wiele lat i nieudany sezon w Juventusie, powrót z powrotem do Liverpoolu, ale też jak tutaj się Piotrek gdzieś się właśnie na naszym prywatnym czacie zauważył, ale Ramsey jakimś takim gwiazdorem w Arsenalu nie był mimo wszystko, tak? No ale średnio
Odniosę się do, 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 do komentarza Grześka. Wiesz co, to, to jest moje wrażenie, że lepszy w drugiej połowie, że w, miałem wrażenie, że go widziałem w drugiej połowie bardziej. Być może trochę bramka ten, ten pryzmat mi też zmieniła. W pierwszej pamiętam te dwie sytuacje i dlatego ja na przykład bym nie obwiniał Ramseya za niewykorzystanie tej sytuacji, bo tam różne mieliśmy opinie w przerwie. Ja uważam, że to były trudne piłki, ta, ta pierwsza zwłaszcza. On nie wykorzystał jej, ale mam wrażenie, że gdyby Ronaldo czy ktoś, kogo powiedzmy bardziej lubimy, czy lepiej oceniamy, w takiej samej sytuacji nie wykorzystał, to, to byśmy inaczej to oceniali. Więc ja, ja dzisiaj bym Ramseya, na Ramseyu psów nie wieszał. W perspektywie ogólnej, owszem, jest to dla mnie znak... Pod, um...
Kurczę, Marcin, jest tyle komentarzy, do których trzeba się odnieść, po prostu nie wiem, od, od czego zacząć.
Proszę, proszę, proszę.
Dawaj, dawaj.
Może tak, może na szybko. Wilk sra w nocy, a dla, a dla Dybala lekko ręką dają dziesięć, a Ramsey już siedem za dużo. No to ja się chcę zapytać tutaj, mm, przemyśl sobie, ile dał Dybala Juventusowi, jaką rolę odgrywał w ostatnim sezonie i ogólnie ile podczas kariery dał, a ile, ile dał Ramsey.
Mhm.
To tyle może na ten temat. Jeśli chodzi o pytanie, było o, sprowadzilibyśmy Mandżukicia na, czwarte, na napastnika mm, rezerwowego, na czwartego, tak, no bo tam Dybala, Morata, Dybala to, ale w każdym generalnie napastnika, tak.
Czwartego? Mhm.
Ja osobiście nie. Ja bym tutaj optował za kandydaturą, jeśli szukalibyśmy kogoś podobnego, to Giroud.
Tutaj tego gracza, ponieważ no, ciągle utrzymuje niezły poziom, jest, jest to zawodnik e, silny, dający do, dobre, dodatkowe opcje.
Mhm.
Mm, potrafi grać kombinacyjnie, paradoksalnie nie jest tak drewniany, jak się niektórym wydaje. E, I byłby, i byłby ciekawym, ciekawym graczem do, do po prostu, żeby dać Pirlo inne opcje w ataku, prawda? Taki kawał chłopa to, to, to też inna zupełnie gra e, drużyny.
Mhm.
No i jeszcze jedna kwestia, e, czy o De Paulu, prawda, trzeba porozmawiać, bo tutaj jego cena De Paula i, i tutaj było pytanie, czy sprowadzilibyśmy jego czwartego napastnika.
Ocena De Paula, dokładnie. Bardzo, bardzo ważna kwestia. Tak.
No przede wszystkim De Paul to nie jest napastnik, e, ale czy sprowadzilibyśmy do Juventusu?
No nie.
Ja bym go sprowadził.
Ja, ja bym oczywiście, że go sprawił.
Osobiście.
Chociaż dzisiaj, dzisiaj moim zdaniem też, dzisiaj moim zdaniem też mecz dwóch twarzy De Paula i zastanawiam się w ogóle, zastanawiam się, jakby się potoczył mecz, gdyby nie ta felerna ręka, no bo umówmy się, kurczę, nie miał farta chłopak, że akurat w tej sytuacji gdzieś tam uderzyła go, czy tam przyjął ręką jakkolwiek, bo akcja bardzo ładna, rozklepali Juventus tam Alex Sandro, miałem wrażenie, że De Ligt był zaskoczony, że Alexa Sandro nie ma po lewej
Prowadzić można, przetestować na pewno. Tak.
Ale
Było
stronie, a on tam nie...
oczywiście tutaj widać, kto potrafi wygrać mecze, bo
widać po jego minie.
Tak.
dzisiaj było takich wiele mało. Ja, ja pomijam te straty dwie De Paula faktycznie, w zasadzie no dwie, bo to co była później bramka mm, dla Juventusu, y, trzecia bodajże, tam było złe podanie, które dostał od Samira, to, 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 to był błąd
Mhm.
Mhm.
bardziej obrońcy, ale miał też dwie straty w tym meczu, gdzie padła jedna bramka po takiej stracie. To pomijam to, ale sama gra De Paula, to, że on jest dużo zwrotniejszy, zwinniejszy, lepszy technicznie, pokazuje się pod grą, nie bez powodu ma dychę na plecach, to jest coś, co może być wartością dodaną dla Juventusu i coś, czego no, tacy klocowaci pomocnicy jak Bentancur czy, czy, czy chociażby Rabiot, no nie posiadają, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc poza tym jest to piłkarz, poza tym jest to piłkarz, chcę zwrócić uwagę, który robi liczby, bo on w porównaniu do wszystkich pomocników, gdzie to było bolączką środkowych Juventusu, potrafi dorzucić bramki, dorzucić jakieś asysty.
Słuchajcie, no gorzej z pomocą. Mhm.
Mhm.
Jest też etatowym reprezentantem Argentyny, zawsze gra ostatnimi czasy w pierwszym składzie, także no to nie jest byle jaki piłkarz.
Gorzej z pomocą Juventusu na pewno nie będzie, z tą chimeryczną, tak? No bo znowu dwie różne y, drużyny Juventusu wyszły na jedną i drugą połowę, tak? Moim zdaniem, więc czemu De Paula by nie próbować? Tym bardziej właśnie za Bentancura, czy, czy może tutaj tak jak Gaza pisze w komentarzu, gdzie podpisać, jeżeli wymienić De Paula na, na Ramsey, znaczy odwrotnie, tak, no De Paula na Ramseya wymienić z Ramseyem, więc czemu nie?
Mhm. Choć, choć widzę, że są skrajne, skrajne opinie na temat De Paula. To, to, odnosząc się do komentarza, że chcielibyśmy w klubie każdego, kto strzeli bramkę Juventusowi. O De Paulu i Juventusie chyba już wspominaliśmy. Na, na... Dzisiaj miał pan De Paul okazję strzelić bramkę, strzelić gola Juventusowi, ale <clears throat> też nie bez powodu myślę i Juventus, i Inter się nim bardzo interesuje.
Ja tu, przy, ja tu przytoczyłem chyba, nie wiem, z pięć czy sześć argumentów, a nie na zasadzie, a strzelił bramkę, ściągnijmy go.
Mhm.
No przecież nie, nie, nie powiedziałem tak.
Mhm.
Więc, więc yy, nie wiem, o co chodzi. A jeszcze odniosę...
Jasne, natomiast ale, ale, ale nie macie wrażenia, że dzisiaj De Paul ma, miał mecz dwóch twarzy faktycznie, że on sporo błędów popełniał, w tym te, te które kosztowały przynajmniej jedną bramkę Udinese.
Okay. Tak, ale on się często pokazywał, był pod grą, naprawdę no jest to zawodnik, który, który, no, który nie gra tak jak ci pił- zawodnicy w Juve, że, że dostaje piłkę, on nie wie co zrobić, oddaje do najbliższego, albo jedynie umie biegać, walczyć i tyle.
Um. Mhm.
Bo to,
Mhm.
Ale cała drużyna Udinese.
to jest zawodnik, który coś potrafi dać z siebie. Zresztą komentatorzy nawet podkreślali, że gość uczestniczył przy co drugiej bramce Udinese. Albo jakimś podaniem, albo golem.
Mhm.
No to przecież
No okej.
Ja myślę generalnie, że tak, cała drużyna Udinese miała dzisiaj dwie twarze, tak samo jak i Juventus miał dwie twarze. Nie wiem, co się stało w przerwie w jednej i w drugiej szatni, natomiast no, widać, że przynajmniej na samym początku drugiej połowy Udinese odcięło prąd, czy nie wiem, Pirlo poszedł i ukradł ten prąd z gniazdka, podłączył do Juve i, i, i w efekcie tego taka, taka gra na początku drugiej, drugiej połowy, no zupełnie inny Juventus, e, więc no, jedna i druga drużyna zupełnie inaczej.
e, tutaj o, odniosę się jeszcze do dwóch kwestii. Pereira też jest powołany do kadry Argentyny. Już ostatnio chyba nie był, z tego co kojarzę. Poza tym Paul gra w pierwszym składzie reprezentacji Argentyny, a Pereira jest e, głębokim rezerwowym.
Mhm.
E, I tutaj jeszcze pytanie o, o Łukasz Chatka, bodajże gdzieś tam pisał. Aha, Giroud. O, ten napastnik, który jako jedyny w historii w składzie zdobył mistrzostwo z Francją. Ten Giroud, który w tym momencie ma strzelonych najwięcej bramek dla Chelsea ze wszystkich napastników. Ten Giroud, który zdobył króla strzelców Ligi Europy przed dwoma sezonami. No, a może ten Mandżukić, który przez dwa miesiące, przepraszam, przez dwadzieścia godzin grając jak napastnik nie potrafił zdobyć gola. Też mogę w ten sposób zapytać. No, ja wolę, ja wolę Giroud.
No dobra.
Dobrze, panowie, rozmawiamy już siedemnaście minut, a ja jeszcze nie zapytałem was o Chiesę, któremu myślę, że powinniśmy też poświęcić kilka minut.
O.
Chiesa dla mnie zawodnik meczu. Chiesa, mówcie co chcecie, Chiesa dla mnie zawodnik meczu e, dzisiaj.
Marcin mów.
E, bardzo dużo go było widać. Miał, widać, że już pomijam bramkę, bardzo fajnie, że, że strzelił. E, natomiast było go dużo, e, wchodził na pełnej, e, tam w około siedemdziesiątej minuty, minuty po, po tym wolnym Dybali, jak <laughs> wpierniczył się w to pole karne, to, e, ale dzisiaj faktycznie chciało mu się, znaczy jemu w ogóle chce się grać i wydaje mi się, że jest coraz lepiej zgrany z, z drużyną, co, co mi się podoba.
Nie no, zdecydowanie, że jest lepiej zgrany. No przecież pamiętam, jak na początku o nim mówiliśmy i też nasi, nasi widzowie mówili w komentarzach, my nie byliśmy zadowoleni z Chiesy, a coraz lepiej rzeczywiście to, to wychodzi i no miejmy nadzieję, że to się tak utrzyma.
Mhm. Nie, szukał gry, tak.
Tak, szukał podań, szukał gry. Nie zdziwię się, jak jutro przynajmniej siedem i pół od gazet dostanie. Naprawdę. Dzisiaj, dzisiaj biegał, strzelał, strzelił, więc
E, tak.
Dokładnie.
mnie, mnie, mnie się bardziej pod-, mnie, mnie się bardzo podobał.
E, powiem tak, jeśli chodzi o Chiesę, to ja oczywiście nie jestem entuzjastą, nie byłem entuzjastą jego transferu i myślę, że no, dużo musi rozegrać takich spotkań, żebym się do niego przekonał.
Się przekona.
Tak, mimo wszystko, no nie jestem jak chorągiewka, że, że nagle zagra dwa mecze i ja będę, o kurczę, super transfer. Krytykowałem ten ruch i ja się do tego przyznaję. E, natomiast w porównaniu na przykład do Douglasa, mojego ulubionego Costy, on ma jedną rzecz zdecydowanie na plus.
Okej.
Ktoś wie, jak się poruszać, żeby robić liczbę.
Mhm.
Naprawdę, Chiesa potrafi się odnaleźć. On może nie jest takim świetnym technikiem, dryblerem w pojedynkach jeden na jeden, ale gość naprawdę, czy, czy tak ma ułożoną stopę przy dośrodkowaniach, ale potrafi się poruszać tak, że jest zawsze pod grą, gdzie zawsze wystarczy, że na przykład, nie wiem, ma prostą drogę do dogrania, czy prostą drogę do strzału i bardzo pożyteczny piłkarz, jeśli chodzi o pracę defensywną.
Mm. I powiem wam, że, że już któryś komentarz pada, przytoczę może deszczu i zresztą już nie, nie, nie pierwszy taki komentarz.
To mu, to mu się należy.
Kurczę, to mnie martwi. Znaczy nie martwi mnie, że Chiesa jest lepszy od Kulusevskiego, ale Kulusevski mnie martwi. Dzisiaj e, no, wszedł późno, to wiadomo.
Ty byłeś wielkim entuzjastą jego transferu, nie?
Ja cały czas jestem, ja cały czas jestem, dlatego jestem zawiedziony tym chłopakiem i liczę, że no nie wiem, no kurczę, panowie, był, była sytuacja, bo ktoś zapytał mnie o, w komentarzach o Bentancura, którego raz obiecałem, że będę obserwował i teraz już ze mnie, ze mnie już polewka jest. Bentancur dzisiaj też moim zdaniem dwie twarze, w drugiej połowie dużo lepszy, ale była sytuacja około osiemdziesiątej minuty, gdzie szedł sam z piłką i miał albo Ronaldo po lewej stronie, albo Kulusevskiego po prawej. Podał do Kulusevskiego i Kulusevski zmaścił akcję tą swoją przewidywalnością właśnie, o której mówicie w komentarzach, że um, porównując do Chiesy, to dzisiaj, mówmy się, nie ma startu do tego Chiesy, którego dzisiaj oglądaliśmy, natomiast Kulu miał, to był dla mnie taki właśnie fajerwerk, taki, taki zimny ogień, który gdzieś tam się za, zapalił. Ja się nim podjarałem i dalej mam nadzieję się nim jarać za jakiś czas, ale na razie, kurczę, no jestem zawiedziony, jestem zawiedziony.
Ale gdzieś, był, gdzieś się pojawiało w gazetach też takie komentarze, że Kulusevski nie zna swojej roli na boisku, nie wie, jak się dopasować do taktyki Pirlo.
No, no tak, była no tak, była ra, ra, <laughs> czystego drewna jeszcze będzie rzeźba.
Były takie komentarze, nie?
No życzyłbym sobie deszczu, kurde. E, Gdzieś tam była pogłoska, że on tak powiedział, że nie rozumie swojej roli, którym...
Tak, tak.
No.
Że on i Dybala tak naprawdę, nie?
No tak, chociaż to, to nie był cytat tego, co, co oni powiedzieli, natomiast no.
Zgadza się, zgadza się.
To
No można byłoby wymagać od niego mimo wszystko więcej. No w Parmie robił, robił robotę na tle Parmy i drużyny, jaką Parma jest obecnie w dzisiejszych czasach. No Kulusevski robił robotę. No rzeczywiście w Juventusie oprócz meczu z Sampdorią i nie wiem, tam chyba jednego czy dwóch więcej, no to rzeczywiście ta forma idzie w dół.
Mhm.
Można się, powinniśmy oczekiwać więcej od niego.
A ja, ja muszę zapytać, ja muszę zapytać jednego uczestnika czatu, skoro jest tu z nami. Grzesiek Dąbrowski. Słuchaj, Grzesiek, ja mam do ciebie takie pytanie, bo ja wiem, że ty lubisz tak bronić postępowania zarządu. Często się z tobą zgadzam. Często nie, no ale o to w tym chodzi. E, i naszych piłkarzy, w sensie piłkarzy Juventusu. Powiedz mi, kto ci się w tym Juventusie nie podoba? Kto? Jeden piłkarz, bo ja nie widziałem nigdy twojego komentarza, żeby ci się coś nie spodobał. A na pewno coś takie jest.
Ale to dobrze, może dobra, do, może dobra, słuchaj, może dobra równowaga dla co po niektórych w naszej redakcji, których dzisiaj może nie ma, nie ma z nami już w tym momencie, ale <laughs> no, e,
No tak, to prawda. To tak nawiasem.
tak.
Zgadza się. E, Padają w komentarzach pytania, jaki wynik z Milanem przewidujemy? No, ciekawe.
Tak, kolega Greyman jest kibicem Milanu i e, przypominam, słuchajcie, póki jesteśmy w ponad trzysta osób na live'ie, że jutro o dwudziestej mamy arcygorący i ważny live e, z cyklu Sparring. E, podejmiemy dwóch kibiców Milanu, Janka Rusinka z ekipy Calcio Merito i Marcina Długosza z A C Milan kropka com kropka p l oraz kanału sportowego, jak wiecie, e, więc porozmawiamy z panami, mam nadzieję z licznie zgromadzonymi kibicami Juventusu, Milanu i oczywiście wszystkich innych. Zapraszamy jutro dwudziesta. No a teraz, a teraz panowie, no jaki wynik?
Wynik z Milanem, jaki przewidujemy? Ja mimo wszystko boję się tego meczu. Boję się obojętnie, czy Ibrahimowicz zagra w nim, czy, czy nie. Boję się obecnie meczu z Milanem i dawno już się tak nie bałem meczu z meczu z Milanem, ze względu na to, że mimo wszystko oni grają równo. Pioli zrobił maszynę, która działa, jest naoliwiona i działa. W Juventusie Pirlo póki co to jest drużyna, która jest nieprzewidywalna. Jest nieprzewidywalna, bo można zagrać mecz tak jak w pierwszej połowie z Udinese, może zagrać taki mecz jak w drugiej połowie z Udinese, może zagrać taki mecz jak z Barceloną, może zagrać yy, i przegrać z Fiorentiną trzy do zera, więc no, ja nie wiem, czego się spodziewać po tym meczu, mimo wszystko myślę, że, że Milan będzie górą.
No to dosyć, dosyć wygodny komentarz, nie wiem czego się spodziewać. Ja też nie wiem czego się spodziewać, ale wynik? Wynik?
dwa zero Milan.
dwa zero Milan. Mhm. Arek?
Wiesz co, e, odniosę się tutaj do komentarza Grześka, bo mi odpowiedział. Okej, dzięki, widziałem, czyli Artur ogólnie najmniej i, i ten, i
A, to poczekaj, znajdziemy i, i wyświetlimy, bo Artur najbardziej, okej.
tak, no to Artur po prostu się na, najmniej podoba na razie. E, I, i ten, no Artur, w sensie nie, najmniej, jakby najbardziej się nie podobało, tak.
Najbardziej. A, a, okej, dobra, dobra, dobra.
E, no więc no z Arturem to ja mam też właśnie troszkę inne zdanie, uważam, że jest piłkarzem z dużym potencjałem, aczkolwiek głowa nie ta.
Mhm.
A jeśli, jeśli chodzi o wynik, o który pytasz, Filip, czy, czy to Marcin pytałeś, <laughs> to nie wiem, no nie widziałem dzisiaj Milanu, dobrze, fajnie czasami zobaczyć jednak przeciwnika dzień, tą kolejkę wcześniej.
Mhm. Mhm.
No ale tabela mówi to, że Milan jest faworytem, zobaczymy.
Oj, tabela, tabela, no wiadomo.
Ale to jest tylko tabela, właśnie.
Powiem wam tak, oglądałem dzisiaj, oglądałeś, oglądałeś Benevento?
To jest tylko tabela.
Oglądałeś dzisiaj Benevento? Z Milanem?
Nie, nie oglądałem, no mówię, nie, nie oglądałem, dlatego...
A, no to ja, no, a, dobra, sorry. To, to ja oglądałem i powiem tak, e, Milan zasłużenie wygrał, ale Benevento cisnęło tam równo. Oni też pobijali poprzeczki, tam Donnarumma trochę wybronił. E, ja m, miałem taki moment, takiego przeczucia dziwnego i rzadko mam jakieś przeczucia w ogóle, że kurczę, coś czuję, że Juventus przerwie pasę Milanu.
Aha.
Mogę mieć absolutnie nie mieć racji i być daleki od rzeczywistości, ale takie mam coś w kościach, że to może być ten mecz.
No tak, bo...
I oczywiście jest pompowany balon.
To, to...
Zgadzam się, że, znaczy liczę na to może, że Juventus, który potrafi się spiąć na właśnie takie duże mecze. I takim dużym meczem, i bardzo fajnie, że takim bardzo dużym meczem jest mecz z Milanem. Prawdopodobnie nie przeżywalibyśmy rok temu tak mecz z Milanem, raczej to by było, no, żeby nie wtopić i tak dalej.
Zdecydowanie.
A teraz to Juventus tak. Dzisiejszy mecz pokazał, że Juventus będzie musiał się bardzo naszarpać, żeby, jeżeli liczy na Scudetto w ogóle. Druga sprawa, że Inter, Milan, Roma moim zdaniem, nawet Napoli, to są pojedynki, które już... To nie będzie taka, wiecie, na, na, na kanapie, no dobra, niech, niech sobie grają, to, to będzie nerwówka i to trzeba sobie powiedzieć.
Tak.
E, natomiast Juventus potrafi się na, ta, na takie mecze ze, spiąć i o ile Pioli nie rozpracuje Juventusu i Pirlo w jakiś mistrzowski sposób i młodziki nie zajadą, no bo tak, e, Ibra nie zagra, to będzie duży minus e, dla Milanu. E, dzisiaj miejmy na...
Ale Teo zagra.
Jeszcze raz?
Teo zagra. Dzisiaj nie, dzisiaj nie grał Teo jednak.
Dzisiaj w porządku. Kessie, nie wiem, czy już wiadomo, czy coś z Kessim, bo on tam się łapał za nogi pod, po, po, pod koniec meczu, ale prawdopodobnie to skurcze, więc ja myślę, że, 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 że da radę.
Twardy chłop.
Tonali nie zagra, no ale Tonali okej, bo czerwień oberwał.
Tak.
Natomiast, natomiast mam poczucie, że to będzie ten mecz, na który Juventus się zepnie, bo, bo będzie tak, mecz do wygrania, który trzeba wygrać, bo to będzie Milan i będzie passa do przerwania. I jakoś mam nadzieję w sobie, że to będzie jakieś dwa jeden. Nie wierzę, że Milan nie strzeli.
A grają na San Siro, tak?
Uważam, że grają na San Siro, grają na San Siro.
Na San Siro jest.
Nie wierzę, że Milan nie strzeli. Uważam, że Juventus nie wyjedzie z czystym kontem, ale uważam, że przynajmniej dwa jeden będzie. I taki jest mój typ. O.
Okej, to mój typ, wiesz co, będzie taki sam, też dwa jeden dla Juventus.
Niech tak będzie, niech tak będzie.
Po tej
No.
No dobra, to ja zostanę tutaj tym pesy-, ja zostanę tym pesymistą.
fachowej analizie, fachowej analizie to
No dobrze, dobrze.
Ja zostanę tym pesymistą i powiem, że, że Milan wygra dwa do zera, bo grają u siebie, bo grają równo, są mocni psychicznie e, i
też uważam, że może być.
A, a, kolega, a kolega Pumex, bo dołączył do naszego grona i jest gdzieś, przepycha się wśród widzów.
potrafią.
Kolego Pumeksie, jaki, jaki wynik? I czy faktycznie będzie jutro trzy do jednego i będę sam za Juventusem na live'ie?
O, e, Michał Kacprzyk, przewrotka Del Piero, strzał z głowy Trezeguet. Dokładnie, dokładnie, to będzie, to będzie ten.
Dobra, kupuję to, kupuję to.
Kursy na Milan trzy piętnaście, a na, na Juventus?
No to pewnie koło dwóch tam będą, jak trzy piętnaście jest na tych, to dwa będzie.
Jeżeli mógłbyś podać?
O, nie, więcej troszkę, ze dwa, ze dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści.
Typo, typowa seria, typ, typowa seria A proponuje konkursik, ale jaki konkursik? Bo możemy strzelić jakiś konkursik.
Wynik. Z
A to
Jak...
tego, co widziałem wcześniej w komentarzu, o wynik chcieli.
dogadamy się.
O, i proszę, typ, typ Pumeksa.
No tak, no tak, ale...
Typ Pumeksa na mecz.
Pomidor, eee.
<laughs>
Dobra, to jest właśnie konkret człowieka z Zamościa.
Była ręka
Lipa.
Dobra.
Ramseya, Łukasz, była ręka Ramseya.
Była Remka Ramseya, no.
Zdecydowanie. Dobrze, panowie. E, tym miłym akcentem dwa dwadzieścia.
Na Juventus dwa dwadzieścia. Na Juventus dwa dwadzieścia, czyli mniejszy, mniejszy, niższy kurs na Juventus.
Tak, Juve jest faworytem według bukmacherów.
O, ciekawe. O kurczę, dwa trzydzieści.
To ciekawe, to bardzo ciekawe, nie? Mimo że, że, że Milan tak, z taką pasą i ten.
O.
No cóż, dobrze panowie, e, tym miłym akcentem e, kończymy na dzisiaj i jeszcze raz zapraszamy na jutrzejszy live o godzinie dwudziestej, sparring z kibicami Milanu przed meczem, który już w środę. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami. Dziękuję za udział Marcinowi Nowomiejskiemu oraz
Kłaniam się, dobranoc, do jutra.
Arkadiuszowi Arkowi Maczudze. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Dzięki.
Ciao.
Ciao, ciao.